Siema wszystkim, z tej strony Pączek. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam wszystkim zaprezentować, pokazać po prostu tutorial do programu bardzo, bardzo popularnego, jakim jest Paint. I Painta, Painta możecie kojarzyć właśnie z Windowsa i to, to jest jedyny, znaczy no Paint to, Windows to jest jedyny taki, taka platforma, na której Paint jest, nie ma go na Linuxie, nie ma go na, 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 na Apple'owskim oprogramowaniu e, e, i, i to, to taki Windowsowa taka jakby wizytówka. No i to, to program, który służy do rysowania, do, do, a, do, do zabawy również może służyć i naprawdę jak są osoby, które tu, tu ogarniają temat już tak bardziej, no to mogą super rzeczy robić. No i to ogólnie no to mamy tutaj naszą, nasz panel. Tutaj mamy kartkę papieru, tak jakby, możemy sobie ją rozciągać, zmniejszać, bo taka malutka nawet może być, albo taka duża, jeszcze większa. I tutaj rysujemy, wybierzemy sobie pędzle i tych pędzli jest od tej wersji dużo więcej niż kiedyś. Mamy takie fikuśne różne. Proszę, na przykład taki pędzel, no taki brzydki akurat. To, to, to nowe otworzymy, nie zapiszemy. Kolory różne zmieniamy tu. Tutaj też. A to czemu nie działa? A, bo to jest innym tam, to się myszka, inny przycisk. No i takie różne rzeczy, możemy też różne takie figury, tego typu atrakcje. Także no to się przydaje, jak trzeba zrobić jakąś poglądową jakąś prezentację, czy, czy coś, jakieś logo, logo szybko możecie zrobić, albo po prostu sztuka, możecie też, też, no tak jak mówiłem, są ludzie, którzy jak to opanują, to, to zaraz zobaczymy gdzieś na, na tym, na YouTubie będzie. Jest YouTube. M S Paint, Paint Art, Paint Art. I tu Paint Art możecie zobaczyć, jak Paint Art, to nie, M S Paint Art. I, i ludzie są naprawdę świetni, na przykład, o, tutaj jest taka dziewczyna, ona się nauczyła e, tak rysować, że tutaj w Paincie robiła takie rzeczy. To jest, to, to jest nie do wiary wręcz. To jest, to jest szok. To jest dla mnie to jest duży szok. W ogóle Paint wpiszecie w... O, tutaj jest Paint. To jest e, osiemdziesiąty piąty rok wydany pierwszy, także no program już jest dosyć stary. No ale no to nowa wersja jest, no to, to, to trochę zmienia. Ale no tak ogólnie no to No co tu dużo mówić, myślę, że chyba wszyscy dobrze wiecie, o co chodzi, także jakbyście mieli problemy, to możecie pisać w komentarzach, ja się postaram pomóc. Tutaj mamy też zaznaczenia, kasowanie. O, jak na przykład tu zielony wybierzemy, to na kasowanie na zielono będzie, także tego typu rzeczy. No myślę, że poradnik był jak najbardziej pomocny. Ja wam życzę wszystkim e, miłego dnia. Lajkujcie, komentujcie, jeżeli ci się, jeżeli poradnik był pomocny, to łapka w górę i, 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 i subskrybuj mój kanał, także <coughs> będę się żegnał, widzimy się jutro. E, właśnie zjadłeś pączka.